Nowenna do Dzieciątka Jezus, dzień siódmy. Za dzieci wykorzystywane seksualnie w rodzinach, w społeczeństwie i w Kościele. Lecz kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą we mnie, temu byłoby lepiej kamień młyński zawiesić u szyi i utopić go w głębi morza. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Szczególnym rodzajem przemocy wobec dziecka jest wykorzystanie seksualne w rodzinie, w społeczeństwie, a także niestety w Kościele. W przestrzeni publicznej pojawia się dziś wiele informacji na ten temat. Czasami sprawcami przemocy są osoby powszechnie znane czy też szanowane. Prośmy, byśmy w chwilach zamieszania i kontrowersji dotyczących tego tematu umieli szukać prawdy i zawsze stawać po stronie krzywdzonych. Dziecię Jezus, oddaję Ci wszystkie dzieci wykorzystane seksualnie. Spójrz na ich wielki ból, samotność i niezrozumienie tego, co się stało. Spójrz na dzieci, które zostały w jakiś sposób zmuszone do milczenia. Proszę, byś swoją mocą miłości uleczył wszystkie rany zadane ich wrażliwości i niewinności. Przepraszam Cię za milczenie i wszelką hipokryzję wokół tego tematu. Strzeż czystości wszystkich dzieci, tak bardzo zagrożonej w dzisiejszych czasach, choćby przez łatwo dostępną pornografię czy inne patologiczne zjawiska obecne w kulturze. Ze szczególnym bólem oddaję Ci wszystkie dzieci skrzywdzone w Kościele. Proszę, byś uzdrowił ich serca i przywrócił utraconą wiarę, nadzieję i miłość. Daj łaskę opamiętania wszystkim krzywdzicielom i wspomóż osoby dążące do ujawnienia prawdy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.